Hej, zaczynam dzisiaj nową serię. Będzie ona oparta na mojej książeczce Nikt nas nie uczy jak sprzedawać, a w szczególności tym pierwszym tomiku, bo to maleństwo jest serdeczne nastawienie. Pomyślałem sobie, że skoro dość często pytacie mnie i tutaj, i, i na szkoleniach offline, online o to, jak to jest, że mi się chce, skąd biorę energię, skąd biorę motywację, skąd biorę taki power drive do pracy. No i skoro stworzyłem tą książeczkę, jakaś część z Was mogła jej jeszcze nie kupić. Gdybyście chcieli to zmienić, to zapraszam na zapytaj hartmana kropka p l, samo H jedno N, zapytaj hartmana kropka p l. Ale pomyślałem sobie, że mogę Wam ułatwić trochę mm, pracę z tą książeczką dla tych, którzy już ją mają, albo pracę związaną z tym, jak tworzy się, czy jak buduje się, moim sposobem, bo to oczywiście jeden z wielu sposobów, jak buduje się pozytywne nastawienie, poprzez to, że przyjrzymy się, nie wiem, czy będzie widać, ale przyjrzymy się pytaniom, które są na końcu każdego rozdziału, pytaniom, które dotyczą treści z danego rozdziału. A zatem nawet jeżeli nie czytałeś książki, nawet jeżeli to jest jeszcze przed tobą, to poprzez te pytania, a przede wszystkim poprzez odpowiedzi, jakich sobie, mam nadzieję, udzielisz, zadania, które wykonasz, będziesz miał znacznie większy wgląd w to, co buduje pozytywne nastawienie, co jest taką podstawą, skąd bierze się właśnie energia, zachęta, takie poczucie celu, poczucie sensowności zawodowej w pracy w oparciu o moje doświadczenia z tej książeczki, czyli jak ja budowałem swoje serdeczne nastawienie do innych. Dzisiejszy odcinek jest taki wprowadzający mocno, to jest tylko zapowiedź. Natomiast kolejnych, no pewnie kilka, jak nie naście, może tak, to już będą pytania z poszczególnych rozdziałów, konteksty, zadania do wykonania. Z tą myślą byśmy budowali pozytywne nastawienie. Także wszystkiego dobrego i zapraszam na kolejną wyprawę z Hartmanem, tym razem w kierunku serdecznego nastawienia, w kierunku klienta, ale tak naprawdę również, a może przede wszystkim w kierunku innych ludzi wokół nas, a jeszcze wcześniej w kierunku samego siebie. To jest podróż, która się nigdy nie kończy. Jeżeli kawałek z tej drogi mogę przejść razem z wami, będzie mi bardzo miło. Wszystkiego dobrego, to były moje dwie minuty.